Dzień dobry, serdecznie witam na moim kanale Rocznik 1961. No dzisiaj, tak jak Wam obiecałem, przystępuję do czyszczenia mojej takiej tu fontanny, która przez okres zimowy była zabezpieczona, żeby wody w niej nie było, żeby ona nie pękła od mrozów, bo mrozy mam tutaj w granicach 15-20 stopni poniżej zera. Teraz mamy już końcówkę marca, więc mogę ją wyczyścić i możemy również nalać wody, sprawdzić szczelność tej fontanny, sprawdzić, czy pompka, która pompuje tutaj wodę, będzie działać, no bo w sumie 8 miesięcy to nie działało, bo okres zimowy od października, tak jak Wam mówiłem, no to faktycznie październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, no 6 miesięcy, przepraszam, 6 miesięcy ona nie działała. Musimy teraz to wszystko posprawdzać. No ale żeby taką fontannę umyć, którą zaraz Wam pokażę, jak wygląda, no to trzeba użyć niestety domestosu, porządnej gąbki, no i troszeczkę trzeba nalać wody, no i dobrze ją wyczyścić. Po wyczyszczeniu trzeba nalać wody, trzeba sprawdzić tą wszystką szczelność tej fontanny i będzie dopiero funkcjonować. Teraz Wam pokażę, jak ona wygląda po okresie zimowym, jaka jest elegancka. Cała jest czarna. Wszystko tutaj trzeba to wyczyścić, bo naniosło, mimo wszystko, że była folia, naniosło tutaj igliwia. Wszystko to jest czarne. Są tutaj liście. Zrobiła się taka tutaj masa brudna, która po prostu po zalaniu wodą będzie cały czas brudzić nam tą fontannę. Czyli ja już sobie włączę szybkie nagrywanie i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, włącznie z napełnieniem i myciem tej fontanny. Sprzęcior przygotowałem, szlauf, gąbka, płyn domestos jest. No to co, lecę teraz odkręcić wodę, niech się nalewa i jedziemy do działania. No i będziemy sobie nalewać ze studni głębinowej. Otwieramy i niech się leje. Woda poprowadzona jest elegancko szlaufikiem. No i lecimy teraz tam czyścić. No już się ładnie kręci i o to właśnie chodzi. I tyle nam wody wystarczy i reszta domestos i lecimy z myciem.
Czyli starałem się ją dobrze wyczyścić. Teraz muszę tą całą brudną wodę, która tutaj mi się nazbierała, muszę ją wynieść, wylać i napuścić świeżej wody i wtedy sprawdzimy szczelność tej fontanny. No, ja już ją wyczyściłem, dobrze wygląda. No i oczywiście tam jeszcze z tyłu jest taka specjalna drewniana skrzynia na wszelkiego rodzaju pościel, na krzesełka, na fotele, no ale to później będę tą skrzynię odbezpieczał, bo była zabezpieczona przed śniegiem. No ale tutaj teraz naleję wody do tej fontanny i muszę napełnić górną misę, tą dolną misę, no i tutaj na dole, gdzie ten żwirek jest, to jest duży zbiornik. W sumie wchodzi mi tutaj około 200 litrów wody i czas napełniania, no to ja nie wiem, będzie jakieś, ja wiem, 10 minut, dobrze to przeleję, żeby to się wszystko ładnie mogło wypłukać i później będziemy sprawdzać już, czy pompa chodzi. To co? Znowu szybki film, jak napuszczam wodę.
No, ja już zakończyłem nalewanie wody, także tutaj teraz ona będzie przez całą noc ta woda stała w tej fontannie i później zobaczymy, ile tej wody zejdzie i jeżeli gdzieś zejdzie, to wtedy będę musiał szukać już nieszczelności, w którym miejscu woda skapuje, ucieka mi z tej fontanny, czy gdzieś tam przy łączeniach, jak to wygląda technicznie. No, także tutaj jeszcze taki proces będzie dosyć długi. No, tego już nie będę nagrywał, jak sprawdzam szczelność tej fontanny. Nalało się około 220 litrów wody, z tego co mi tutaj wyszło na liczniku. No i tutaj mam taki magiczny pilocik, bo mówię, pół roku ta fontanna nie chodziła. Mam taki pilocik, wam pokażę. I teraz tym pilocikiem postaram się włączyć pompę. Jeżeli pompa zadziała, to znaczy, że w dolnej misie jest dużo wody i pompa jest sprawna. No to co, robimy próbę generalną. Jest, działa. Wyłączmy ją. Wyłączona. Włączmy. Działa. Pięknie tryska z góry. No, zadowolony jestem po tylu miesiącach, czyli pompę mam załatwioną, czyli jest sprawna, nie muszę się martwić o tą pompę. No, woda tryska, tylko teraz trzeba będzie sprawdzić szczelność. To ja już się powoli będę żegnał. W międzyczasie musiałem się ubrać w kurtkę, bo oczywiście u mnie jest zawsze zimno. <laughs> Bez kłofajki nie da rady. Zawsze mówię, mogę się tu nabawić kataru. Fontanna za mną sobie plumka, spokojnie można posłuchać sobie szumu wody, a ja się z wami już serdecznie żegnam. Do następnego pitu pitu.